Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku subiektywnego vlogu audytora śledczego. Przedmiotem naszego dzisiejszego spotkania będzie kompozycja zespołu audytowego, czy też przyjęty wariant podejmowania działań następczych w ślad za informacją o nadużyciu, które mogło pojawić się w naszej organizacji. Teraz co do zasady przyjmuje się, że mamy trzy dostępne opcje działania w przypadku, kiedy dochodzimy do wniosku, że zgłoszenie sygnalisty czy jakaś informacja uzyskana z innego źródła, na przykład monitoringu compliance, czy wyników pracy audytu wewnętrznego, czy audytora finansowego, biegłego rewidenta, czy też wskutek na przykład zapytania ze strony organów administracji publicznej, albo nawet doniesień prasowych, możemy powziąć uzasadnione podejrzenie, że w naszej organizacji mogło dojść do nieprawidłowości. Jeżeli oczywiście zgłoszenie jest w sposób oczywisty bezzasadne, na przykład mamy przypadek, nie wiem, 10. zgłoszenia tego samego problemu przez tę samą osobę i pomimo, że za pierwszym razem na przykład zweryfikowaliśmy te zarzuty i uznaliśmy w ramach informacji zwrotnej, że no, zgłoszenie jest bezzasadne, ten sygnalista cały czas ponawia to swoje zgłoszenie, ale nie dodaje żadnych nowych faktów i dowodów, nie przekazuje żadnych nowych informacji i pozostaje tak jakby bierny wobec naszego informacji zwrotnej na temat tego, jakie czynności na przykład podjęliśmy i że nie widzimy tutaj przesłanek do zarzucanego na przykład czynu o charakterze nadużycia, naruszenia prawa czy naruszenia procedur wewnętrznych. Ale jeżeli to nie jest przypadek oczywiście bezzasadny, no to możemy powziąć podejrzenie, że jednak mamy do czynienia z faktycznym problemem, który należałoby w związku z tym zaadresować. No i jeżeli chcielibyśmy go zaadresować, jeżeli podejmujemy taką decyzję, że chcemy ten problem zaadresować, no to możemy podjąć tak naprawdę działanie w trzech wariantach. Pierwszy wariant jest taki, że mamy wszystkie niezbędne kompetencje na pokładzie, czyli my albo nasz zespół jesteśmy w stanie samodzielnie zbadać sprawę i wyciągnąć wnioski po przeprowadzonym postępowaniu wyjaśniającym wewnętrznym i na tej podstawie jakieś tam konkluzje zarekomendować, czy podjąć działania następcze, na przykład przekazać sprawę do organów ścigania, czy podjąć jakieś zmiany w środowisku kontroli, podjąć jakieś środki dyscyplinujące wobec osób, co do których ustalono, że na przykład dokonały czy dopuściły się jakichś naruszeń.
No, czasem musimy oczywiście przekazać informacje o wiedzy na temat naruszenia prawa organom ścigania. To wynika wprost z kodeksu postępowania karnego i tutaj właśnie widzicie Państwo ten przepis. A czasem, czy w większości przypadków właściwie jest to tak zwany obowiązek społeczny, czyli nie musimy tego robić, ale oczywiście możemy. Natomiast w sytuacji, kiedy zgłoszenie dotyczy takiej materii, która może wiązać się z odpowiedzialnością podmiotów zbiorowych, jakąś odpowiedzialnością korporacyjną albo dotyczy osób w organizacji, co do których wiemy, że na przykład ciężko będzie w sposób bezstronny badać zarzut, albo na przykład konsekwencje dotyczące podmiotu prawnego mogą być na tyle doniosłe, że, bo na przykład mówimy o zarzucie korupcji czy czynu nieuczciwej konkurencji, że warto już na bardzo wczesnym etapie, na etapie planowania wewnętrznego postępowania wyjaśniającego zdecydować, że jednak nawet jeżeli mamy kompetencje wewnątrz organizacji, lepiej by było, żeby tym zagadnieniem zarządzał zewnętrzny podmiot. No, często w tej sytuacji podejmuje się taką refleksję, że warto zaangażować od razu kancelarię prawną, która w ramach tajemnicy zawodowej będzie na przykład chroniła również nasze interesy w ten sposób, że przebieg i wyniki tego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego nie będą łatwo dostępne na przykład dla osób nieupoważnionych. A w przyszłości, gdyby okazało się na przykład, że w ramach jakichś działań podejmowanych przez organy ścigania, na przykład równolegle, niekoniecznie w związku z naszym postępowaniem, ale po prostu jeżeli wiemy, że to się może wydarzyć, no to warto już wtedy zacząć budować na przykład strategię obrony dla podmiotu prawnego w kontekście zarzutów na przykład braku staranności w wyborze, nadzorze czy organizacji i w takim przypadku również warto rozważyć od razu zaangażowanie profesjonalnego podmiotu, kancelarii prawnej na przykład, która będzie w stanie od razu przy okazji wewnętrznego postępowania wyjaśniającego również poszukiwać argumentów świadczących o tym, że na przykład dochowano staranności w zakresie chociażby zaprojektowania środowiska kontroli i od razu budowania tej strategii obrony, gdyby okazało się oczywiście, że zarzut się potwierdzi, no bo gdyby okazało się, że zarzut jest w sposób oczywiście bezzasadny lub się nie potwierdzi, no to wtedy oczywiście możemy wciąż optymalizować nasze środowisko kontroli, no ale już nie mamy tego tak silnego ryzyka, czy dużego ryzyka, że sprawa trafi do zainteresowania organów ścigania i będziemy potrzebowali na przykład profesjonalnego pełnomocnika jako obrońcy, czy w kontekście podmiotu prawnego pełnomocnika po prostu, który będzie reprezentował nasze interesy w sporze, na przykład z organem ścigania w ramach procesu karnego chociażby.
No i teraz w takiej sytuacji, nawet jeżeli mamy na pokładzie kompetencje, które pozwoliłyby na wyjaśnienie sprawy, no to z różnych powodów możemy dojść do wniosku, czy brak, jakby ryzyko braku obiektywizmu, czy zarzutu braku obiektywizmu nawet, gdyby było tak, że percepcja może być taka, że nie jest to obiektywne badanie. Ewentualnie w sytuacji właśnie, kiedy już na wczesnym etapie potrzebujemy budować strategię obrony w kontekście korporacyjnym, warto rozważyć wykorzystanie właśnie profesjonalnego podmiotu zewnętrznego, który poprowadzi postępowanie i też będzie dbał o to, aby dostęp do informacji związanej z postępowaniem, a zwłaszcza wczesnymi dokumentami czy notatkami, które będą tworzone w związku z tym postępowaniem wyjaśniającym, żeby te notatki były w odpowiedni sposób zabezpieczone przed dostępem dla osób nieupoważnionych. To dodatkowo nam daje jeszcze ten walor, że na przykład jeżeli byłoby to zgłoszenie sygnalisty i ono byłoby powodem czy przesłanką dla wszczęcia wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, no to oczywiście w takim przypadku mamy też lepszą kontrolę nad <clears throat> przetwarzaniem danych osobowych, no bo dużo trudniej będzie, jeżeli to będzie przetwarzane w zasobach właśnie niezależnego podmiotu tej kancelarii w ramach tego outsourcingu wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. Oczywiście pod nadzorem i kontrolą naszą, no bo nie możemy tego tutaj tej kontroli, jakby kontroli nie możemy wyoutsourcować zgodnie z przepisami ustawy o ochronie sygnalistów, ale możemy pewne czynności, owszem, tak. No i to się nie zmieniło w związku z wejściem w życie ustawy. Natomiast generalnie w takim przypadku oczywiście mamy ten dodatkowy walor. No i trzecim wariantem, który możemy rozważyć, zwłaszcza jeżeli budujemy na przykład kompetencje w naszym podmiocie prawnym, taką kompetencję osób, które będą w przyszłości zajmować się audytami śledczymi. No i w tym przypadku możemy rozważyć taki trzeci wariant, czyli wariant co-sourcingu, czyli sytuację, gdzie my współpracujemy z zewnętrznym podmiotem, który wykonuje szereg czynności jakby na naszą rzecz związanych właśnie z podejmowaniem wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. No i przy tej okazji my bierzemy udział w tym projekcie razem z tym podmiotem i nasi ludzie, czy my patrzymy też, jak ci inni, ci specjaliści, ci profesjonaliści to robią i uczymy się od nich takie learning by doing. W pewnych sytuacjach, nawet jeżeli mamy kompetencje na pokładzie, no to możemy nie mieć na przykład specjalistycznych narzędzi niezbędnych do tego, aby przeprowadzić w sposób obiektywny i staranny wewnętrzne postępowanie wyjaśniające. Mówię tutaj w szczególności na przykład o narzędziach informatycznych służących do binarnego kopiowania nośników danych, czy w ogóle zabezpieczania, czy w ogóle w pierwszej kolejności wykrywania zasobów danych, które mogą być dla nas interesujące, a następnie przeszukiwania ich w sposób ustrukturyzowany i jednocześnie szybszy niż gdybyśmy robili to ręcznie, na przykład dokument po dokumencie. Teraz jest dużo narzędzi, które wspierane są sztuczną inteligencją, pewnymi algorytmami automatyzującymi, agregującymi dane, na przykład deduplikacja plików, żebyśmy nie oglądali tego samego pliku zapisanego w 17 miejscach, jeżeli to jest cały czas ta sama treść, ten sam dokument. Chyba że z jakiegoś powodu metadane i różnice w metadanych będą dla nas interesujące, albo fakt, że ten plik w ogóle pojawił się na komputerze, dysku twardym czy w komunikacji jakiejś innej osoby, która na przykład nie była powołana do tego, aby mieć dostęp do takiego dokumentu. Ale to oczywiście te narzędzia wszystko wspierają i bardzo mocno przyspieszają, skracają czas niezbędny do tego, aby te zasoby danych przeanalizować. Dlatego <clears throat> nawet jeżeli mamy te kompetencje, to niekiedy i tak będziemy korzystać z co-sourcingu w ramach poszczególnych czynności, albo na przykład będziemy potrzebowali wiedzy osoby posiadającej wiadomości specjalnej, czyli takiego jakby prywatnego biegłego, który na przykład będzie nas wspierał w ocenie, nie wiem, jakichś dokumentów finansowo-księgowych jako osoba posiadająca właśnie wiadomości specjalne z zakresu rachunkowości, czy jakaś osoba, która na przykład świetnie zna proces inwestycyjny w jakiejś branży, a my na przykład pierwszy raz robiliśmy taką inwestycję i mamy tam pewne zarzuty dotyczące nieprawidłowości, no i chcielibyśmy zobaczyć, jak ten nasz proces inwestycyjny wygląda na tle jakiegoś benchmarku. No i teraz możemy przybrać do pomocy osobę posiadającą wiadomości specjalne w tym zakresie, która na przykład ten benchmark posiada. Ja z mojego własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że bardzo często drzewiej korzystałem właśnie z zewnętrznych firm konsultingowych, zwłaszcza inżynierskich, które były w stanie na przykład wspierać proces badania zarzutów dotyczących właśnie procesów inwestycyjnych, gdzie wymagany był pewien know-how z dziedziny na przykład procesu budowlanego, czy procesu, czy procesowania pewnych na przykład surowców. No i teraz bez posiadania tej wiedzy specjalnej trudno jest tak naprawdę odnieść się do pewnych twierdzeń czy informacji, no bo z perspektywy osoby, która nigdy takim procesem się nie zajmowała, jest trudno oddzielić tak naprawdę nawet informacje prawdziwe od informacji fałszywych albo zaobserwować jakieś nietypowe odstępstwa od standardu, na przykład w jakimś postępowaniu. A to bardzo pomaga na przykład diagnozować zasoby danych, czy dokumenty, czy osoby, które na przykład mogą być dla nas interesujące jako osobowe źródła dowodowe, czy jako źródła dowodowe, jeżeli mówimy o osobach, o innych zasobach informacji niż osoby. No więc mamy te trzy warianty. Wybór tak naprawdę zależy bardzo mocno od konfiguracji sytuacyjnej, czyli przede wszystkim przedmiotu zgłoszenia, naszej sytuacji w kontekście na przykład dostępnych zasobów. Czasem jest tak, że mamy dostępne zasoby merytoryczne, ale na przykład mamy tak wiele projektów toczących się, że te osoby po prostu nie mają wolnych przebiegów, wolnej przestrzeni, żeby się zająć jakimś projektem, no i to znowu powoduje, że i tak musimy skorzystać z co-sourcingu albo outsourcingu, żeby w jakiś sposób zarządzić na przykład wolumenem spraw, które wymagają analizy. No ale to na etapie planowania, na etapie zarządzania wiedzą o właśnie nieprawidłowościach, no powinniśmy w jakiś sposób poddać priorytetyzacji, wstępnej ocenie, takiemu triażowi i w ten sposób właśnie lepiej zarządzić wiedzą w kontekście nieprawidłowości, które mogą pojawić się w naszej organizacji. Gdyby ktoś chciał o tym poczytać, to oczywiście tradycyjnie zachęcam do lektury. Procedura przeprowadzenia wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. Tutaj oczywiście wydana nakładem wydawnictwa CHBK w związku z wejściem w życie ustawy o ochronie sygnalistów, ale sama procedura, sama metodyka dotyczy wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, więc tak naprawdę jeżeli zastąpimy słowo zgłoszenie sygnalisty czy termin zgłoszenia sygnalisty jakimś innym źródłem wiedzy o nieprawidłowości potencjalnej, no to cała ta procedura jakby znajduje zastosowanie. I myślę, że na ten temat to już wszystko. Także podsumowując, insourcing, czyli zasoby własne, co-sourcing, dobranie osób, które mają albo technologię, albo wiedzę, która jest nam niezbędna do wyjaśnienia wszechstronnego sprawy, albo outsourcing w sytuacji na przykład, że gdzie albo nie mamy zasobów, albo nie mamy czasu, albo po prostu z taktycznego punktu widzenia i strategicznego lepiej, aby już na wczesnym etapie postępowanie wyjaśniające podjął profesjonalny podmiot, który będzie mógł reprezentować nasze interesy na przykład w ramach oceny ryzyka przewidywanym, możliwym postępowaniu karnym, czy administracyjnym, czy jakimkolwiek innym postępowaniu sądowym. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka SVAŚ. A tymczasem życzę miłego popołudnia, dnia lub poranka. No i mam nadzieję, że będziecie Państwo ze mną. Zapraszam również do kanału YouTube i Spotify. Do zobaczenia.